Nasi uczestnicy dopiero poznali wylosowaną dzisiaj kuchnię. Mieli zatem niewiele czasu, by stworzyć odpowiednią listę zakupów. Tak samo niewiele czasu będą mieli właśnie na te zakupy. Ale o to chodzi, bo chcemy sprawdzić, czy potrafią ze sobą współpracować. Panie i panowie, zaczyna się wasz czas!
Czekaj, może na warzywa najpierw.
Mam 4 papryki.
Najpierw na warzywa, potem na owoce, mięso na końcu. Jak nie zdążycie, jury na pewno was obrzuci mięsem.
Czosnek, pomidory koktajlowe, bazylia, rozmaryn.
Jeszcze trochę pobiegasz i Forrest Gump będzie miał rywali. Run, Forrest, run. Przypominasz sobie? No właśnie.
Szafran.
Szafran.
Cebula, papryka, papryka, papryka jest.
Ile?
Ze dwie to wystarczy.
Ja pierdykam, gdzie?
Nie ma. Chodź, chodź, chodź. Bo nie ma czasu.
Drożdże, drożdże.
Drożdże będą na lodówkach. Okulary wypadły. Okulary ci wypadły. Z wózka.
Bez okularów ani róż. Zamiast ogórka pewnie kupisz cukinię.
Pomidory w puszce, czyli z powrotem puszki.
Tak.
No w końcu kup coś do jedzenia.
Pomidor w puszce, kurwa. Koncentrat pomidorowy.
To też tu.
Mam. Dobra, weźmiemy sobie ten. Lepiej większy niż mniejszy.
No nie wiem, nie wiem, podobno nie wzrost, a technika czyni zawodnika. Ale to chyba tylko w sporcie. Ciekawe, czy w kuchni też.
No.
Panowie, została połowa czasu. Jak wam idzie?
Dobrze, dobrze.
Co macie w koszyku?
Opanowanie.
Ale nic konkretnego jeszcze, same warzywa.
A na tym się będziemy głównie opierać.
Na warzywach, czyli będzie kuchnia wegetariańska.
Mam szafran.
Pani Magda i Janek ewidentnie nigdzie się nie śpieszą. Pani Magda ma stoicki spokój, to Janek bardziej popędza. Jedziemy, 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 nie?
No bo czas ucieka, nie? Trzeba robić zakupy.
Ale chyba widzę, że macie całkiem niezły asortyment w koszyku.
Żebyśmy wszystko wzięli. Lepiej, żeby było więcej niż za mało.
Food and joy.
Mógłby pan chwilę nie kręcić, to bym kartkę wyciągnęła.
Jak to nasz operator cię nie kręci, a przecież taki przystojny i wyczesany gość.
Dobra, szafran mamy, knorr drobiowy to mamy, szynka, oliwki, czosnek, papryka, tymianek, ziemniaki.
A jak wy z takim stoickim spokojem, to i ja ze stoickim spokojem powiem wam, że koniec czasu.
Mamy.
Koniec waszego czasu.
Wszystko.
Macie wszystko?
Chyba tak.
Chyba tak.
Tak?
<laughs>
Dobrze.
Teraz trzeba coś z tego
Okaże się.
No jestem pełen dla was podziwu, naprawdę.
ugotować jeszcze.
W ogóle wam się nigdzie nie śpieszyło. 8 minut było jak godzina. Bardzo dobrze.
Staraliśmy sobie to wszystko poukładać wcześniej.
No to super. To zapraszam w takim razie do kasy.
Tu! Kurwa, kabanosy same.
Bolońskie, bolońskie.
Kurwa.
I panowie, to by było na tyle, jeśli
Spanish chorizo, mam. Mam.
Koniec.
chodzi o wasz czas. Koniec. Macie wszystko?
Wszystko. No.
Wszystko.
Jesteście zadowoleni?
Tak.
No tak.
Będzie dobre jedzenie?
Skosztuj.
No to dobra. O, to jest dobra obietnica. Czekam na to. To jedziemy do kasy. No i po zakupach. Nasi uczestnicy mają chorizo, mają szafran i inne produkty potrzebne do kuchni hiszpańskiej. Wiedzą, o co chodzi. To może być naprawdę ciekawy odcinek, ponieważ mają ogromną chęć walki o nasze wspaniałe nagrody.